<clears throat> Cześć, witam Was, parking na Łysej Polanie yy, przy przejściu granicznym ze Słowacją. Yy, słuchajcie, jest to biegun drogowy województwa małopolskiego i ja z moim mułem serdecznie Was pozdrawiamy z tego miejsca. Nie będę wjeżdżał na parking, bo został już tutaj tylko parking, gdzie można dalej pojechać, więc ja tam dalej nie będę wjeżdżał i płacił. Zresztą też nie mam czasu na takie tempo, bo tu widzicie, kolejka się zrobiła, więc zawracam i jadę dalej tutaj na podkładkę. Na podkładkę macie tam Tatry w tle i ten parking. Dobra, pozdrawiam Was, Łysa Polana parking, Drogowy Biegun Południowy Małopolski.